No pięknie wyglądasz, Lila, pięknie wyglądasz.
Dzięki. Ciekawe, ma, mam tak stać w ogóle z ręką, czy wystarczy kartka?
Chyba z ręką możesz.
Mogę?
A few moments later.
Jeszcze...
Ja powoli tracę nadzieję, że dzisiaj wyjedziemy z Wrocławia, ale dobrze, że mam Lilę, ona jest tą pozytywną osobą w naszej ekipce. Udało nam się złapać pierwszego stopa.
Tak.
Możecie e, powitać pana Olka. Nie wiem, będzie to widać.
A widać, widać, dobrze. No.
Dzień dobry, dzień dobry.
A trochę niżej?
Trochę... Jest...
Dzień dobry.
O!
A.
Jesteś gwiazdą.
Po, po, powiesz, jak się nazywasz?
Олег.
Olek. I powiedz, że ty, coś tam o tym, o swoich podróżach w autostopie może, jakbyś chciał?
Nie wiem, jeden raz кажу, я сі врацав з gór, і мене підвез jeden хлопака з gór на таке скрижування, теж іде така дорога. І я тільки на тему скрижування виходжу, тільки з авто отворив, взяв свій пленцак, укладам так пальця, і якесь авто мені двадцять метрів на гамульцю їде, і, і виходить, і його теж он мав ім'я теж Олег, як тепер
A!
O!
пам'ятаю. І он мовить, я як побачив пленцак, то я мусив тебе одібрати.
A!
Я кажу, я тільки побачив пленцак, я навіть не побачив, що ти укладаш ренки, але я відав, що з пленциком мушу одібрати і все.
No! Trzeba ten. I, i tak właśnie y, pan, pan Olek autostopowicz się nam zatrzymał. <laughs> No, mamy teraz pyzy, ale co? Wychodzimy ze swojej strefy komfortu max. Także tutaj aspekty wizualne, że widać mi na przykład drugi podbródek. Nie ma co zwracać uwagi. <laughs>
Piękna jesteś, pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Lila robi degustację cudownego alkoholu.
Tak, kolega,
Stary Tallinn
Stary tali... Co?
opowiedz, co to jest.
O, dawaj, dawaj.
to jest likiora zrobiony na w Estonii, ділають естонці, це подобне до е, Єгермайстра, але зроблений на ромі.
Zaprezentuj.
Вони купують бразильський ром, статком он плине до Естонії і далі ділаються з таким.
Ale super.
I to pięknie, to pachnie jak trufle. To jest...
Ти якби то дала до gorącej herbaty, воно є.
Sabina, spróbuj.
Dobra. Ej, to smakuje, w sensie pachnie jak lody bakaliowe.
Воно ма пахне, то не мусить так пахнути.
Mmm.
Mmm, nie?
Mhm.
Przepyszne, przepyszne to jest.
Mm.
І ту трудно то купити десь в скlepі.
A masz fajną koszulkę. <laughs>
Ale pychota.
Ja просто bardzo lubię taki kolor. Ja jechał siedemnaście kilometrów, aby kupić gryla takiego koloru. W jednym sklepie ja chcę, кажу, ja chcę zielonego koloru.
Takiego koloru.
Nie, u nas jest tylko czarny, кажу, zobacz w internecie, де я можу купити такий зелений. Він mówi siedemnaście kilometrów, to ja pojechał. I on, on мені показує, ти глупий, каже, по зелений. Та я będę jechał по зелений гриль siedemnaście.
A ja mam tak samo, tylko że z różowym. Ja muszę mieć wszystko różowe.
I teraz Sabinka, zrób degustację tego jako pierwsza.
A to co to jest? To powiesz nam?
To, та я zakręcił ten.
O, dobra.
To jest кальвадос. Ulubiony napij kiedyś był taki, jak ten, kto pisze książki, pisатель, jak to się nazywa?
O.
E, pisarz?
Pisarz, to pisarz, który napisał Triumfalna Arka, Trzy kumpla. Jest taki bardzo książki o wojnie. Po końcu wojny i on, to był jego ulubiony napój. Ja kiedyś w książce про niego przeczytał i on mnie... Ja kosztował pięć kalwadosów, no ten jest sam lepiej z tych pięciu, które ja pił.
I to francuskie. A co to jest? Wino?
Nie. To
Tak
A poznasz?
jest coś takiego, to jest whisky, ale zrobione z jabłek.
mocniejsze takie.
Z Normandii.
Pachnie jak wino trochę takie. Ciekawe jak smakuje. Ale fa fajny ten, to yy, zapomniałam imię. Calvados? Calvados? Kurczę. Dalej mam go w buzi.
Ale też mocno.
<laughs> Co to był za wyraz twarzy? <laughs> Daj spróbować.
Ja też myślę, że wiem, że takiego nic interesnego nie ma.
O.
Tego nie, de- nie degustujemy.
Ja wiem. Nie.
<laughs> Tak? Twoja twarz nie mówiła. Mm.
<laughs> Nie, wiesz co?
Twoja twarz mówiła. Mm.
Spoko, bo nie gryzie w gardło. Ale takie mocne, mocne. To jest takie brędowate trochę, no. Coś takiego mocne. Ale mocne to dobrze. A, a, a.
Here we go again. Znowu to samo. Poprzedniego stopa łapałyśmy pół godzinki. Teraz jaki mamy czas? Około dziesięć minut już minęło. Będziemy liczyć.
Robię kolejną kartkę, byle dalej. Bo może ktoś się zatrzyma i nas nawet dwadzieścia kilometrów, czy tam ile podwiezie. Co, co nam zostaje innego, jak tu stać i łapać stopa?
Po godzinie prób i błędów udało nam się złapać drugiego stopa. Jedziemy na Piłę Czarnków.
Yy, tak, na Czarnków. To jest yy, w kierunku Piły, trochę przed Piłą, ale jak dojedziemy w tamtym kierunku, to już będziemy równiutko w połowie drogi.
Ej, nagrywamy vloga. Chcesz być częścią naszego vloga?
Nie za bardzo.
Nie, a dobra. <laughs> Bunkrów nie ma, ale jest woda i to jaka zajebista. Zobaczcie.
Ale woda!
Ale woda!
Ja...
Boże, ale pięknie.
Ja pierdolę.
Ale woda.
Będziesz musiała chyba wszystkie moje na vlogu w przekleństwa powyciszać.
Tak, zrobię takie pip. Ej, Lila, uważaj, bo to są jakieś rekiny.
<laughs> To jest sum.
<laughs>
To ty, tobie serio sprzedadzą podrobioną rybę nad morzem, <laughs> jak ty to mylisz z rekinem.
Twoje... To twoja stara, a nie jakiś sum.
No.
<laughs>
Sapka, skacze! Byle dalej. Byle do przodu, mordeczki, pamiętajcie.
Byle dalej. Lila, od jeden do dziesięciu, jak bardzo jesteś zadowolona? Widać, że Lila lubi na ostro. <laughs>
Two hours later.
E, właśnie wam pokażę, jak ogrywam Liliankę w Cymbergaja. Patrzcie na to, patrzcie na ten wynik i na twarz przegranej.
Ostatni raz, kiedy nagrywałyśmy, to było wczoraj w nocy, w środku nocy. Jak mówiłam do kamery, jak był jeszcze z nami mister
Chudy. mister Slim. Slim Shady.
Please stand up. I od tamtej pory zdążyłyśmy się nie wyspać,
Najebać znowu.
przyjechać do Wroc... do... <laughs> Kurwa, wiecie co się stało?
No tak.
Przyjechałyśmy do Mielna. <laughs>
To było jedyna, to była jedyna miejscowość nad morzem, do której nie chciałyśmy przyjechać.
No, ja jakoś tak, bo tak turystyczna, imprezowa. Ja chciałam wszystko na dzik... Znaczy, no nie wszystko, ale y, bardziej bym właśnie celowa... celowałam planowo w jakąś taką jakby dziką przestrzeń.
Jeszcze dotrzemy do takiej przestrzeni, ale po prostu nam się fuksło. Nie, nie miało to sensu.
Tak. Ale dzisiaj też nie...
<laughs> Żeby czekać i łapać stopa kolejną godzinę.
Tak.
A do Mielna się trafiło.
Tak.
Więc here we are.
Trafi... Ale trafiła się jak ślepej kurze ziarno. O, no, no. Nie no co, stałyśmy, łapałyśmy.
No i tak.
Tak nam się trafiło.
I tak nam się trafiło w sumie.
No, z karteczką.
Z karteczką stałyśmy. Tak wyglądamy po naszej pierwszej nocce pod namiotem.
Nad jeziorem praktycznie.
Tak, jesteśmy nad morzem, ale śpimy nad jeziorem, bo why not?
No. I ja już się zdążyłam wykąpać, ogarnąć sopka, jak widać.
Nie bardzo.
Nie bardzo. To jest pierwszy vlog Sabinki, sprawdzajcie to, subskrybujcie, lajkujcie. <laughs> Zostawcie komentarz, zostawcie coś po sobie. Powiedzcie, co myślicie o naszej podróży i oglądajcie dalej. <laughs> Lila parcie na szkło. <laughs>